No proszę, zgiń, proszę.
Himself stands no chance. I can trap him as I trapped you and seize his life.
Gdzie on jest?
Grace with your greed is what the world does need. I behold from the fog, rest assured
Nie wiem, no nie mogę, no nie mogę. Sia, nie wiem, czy wiesz, Sia, boss to masz item, który totalnie kontruje tą ostatnią fazę. Nie wiem. Nie wiem, ale już wiem. <laughs> Czekaj. To jest item do użycia. Aha, okej. Okay. Chyba nie mam, co? Nie wiem. Gość mi pisał, że jakiś ten igła, ale ja chyba nie mam takiej igły. Ale teraz dałeś Lili do myślenia, no. Ja nie wiem, czy to może być. Robaki do siedzenia. A, jakiś gość mi napisał jakieś igle, a ja jej kompletnie nie widzę.
Chyba nie mam, co? Mam? Czy nie? Ambery top. To są materiały, przedmioty, no nie wiem. Szansa na trafienie, wytrzymałość, koncentracja. Ta ostatnia faza jest przejebana w ogóle. Redukcja obrażeń, wskrzeszenie po śmierci. O, fajne to. A no, nie chcę użyć, chcę go wstawić. O. Może teraz to przeżyję. <laughs> To zakładka. To jaka? Siema, książ. Jozią. Stary bębenek. Ja nie wiem, jak to wygląda. Ręce. O. Awantura. Awantura o wyjście. Mój kot chce wyjść. O, jest! To jest to, nie? Yo, yo. Awantura o siura. Nie. <laughs> Yo, welcome. Co tam chrząszczycie? Nie ma za co? Dzięki. Dzięki. No, to ci nawet podziękuję, jak nie ma za co. <laughs> NVPX tyle rad? O panie. To każdy VIPa powinien mieć. <laughs> Wyglądasz na wyposażoną małpę? Ta. Mocno wyposażona teraz. A ja w ogóle nigdy nie używam czego. Ej, a ja chyba powinnam... Nie powinnam się tam odpocząć? Bo to nie jest naładowane. Chyba że muszę bić, żeby to naładować. Bo ja nigdy nie używałam tych rzeczy w sumie. Ja wiem, czym Arbitop ty byś chciał VIPa. Byś chciał dostać VIPa i pokazać Śniegusowi i powiedzieć, ja mam, a ty nie masz. Bierz się, no ta, ale teraz mi się też naładowało, widzisz? Aż zobaczę, bo ja nigdy nie używałam nigdy tej.
You are seeking your doom just like those girls. But I'm more than a
Dobra, to zrobimy tak, zrobimy tak. Ale jak po tej walce, dobra? Dobra? Zgoda, zgoda? <laughs> Join, ty za późno chcesz tego joina wpisać. Ja nie wiem, czy ty tak późno ogarniasz?
Why must I bear the toll?
Czy co? Aj, chyba go nawet nie podpala. Kurde, ale tej igły chyba powinnam na sam koniec użyć, nie? Myślałam, że to się trochę szybciej <laughs> ładuje. Wiem, że mogę zamienić ducha, ale jestem staromodna, w sensie nie lubię zmieniać czegoś, jak się do czegoś przyzwyczaję, wiesz, Armitam? Jak radne? Po co? Aj. Ja mogę oddać, bo ja chyba jakieś punkty też zbieram. Czy nie wiem czemu, a może już nie zbieram? Bo taki okres, że chyba nie zmieniamy, zbierałam. No i nie naładuje mi się ta igła na ostatnią falę.
None escapes the
Aj!
Die in the light and the sight of my eyes! Today I will break my destiny, and yours too!
No ja wiem, że to jakiś OP build Ambitara zrobiłeś, a ja lubię się męczyć, wiesz? I ja Malenię biłam 4 dni w Eldenie, więc... Ale jebło.
Jezu, siema Blaney. Ej, nie mam. No nie no. Muszę tą igłę zachować na teraz.
Stands behind me.
Czy opeta, nie wiem. Ale ja na przykład przestałam ulepszać małpy, bo by mi było za łatwo. Od czasu do czasu dobrze być sponiewierany. <laughs> Dokładnie. Dokładnie. Kreuje to twój charakter. Węszę jeden? Dobra, a Ambi. Oj, no jak to się dawało tego VIPa? Teraz to mi dałeś zagwózdkę. Jeśli siku pójdę i będziemy dalej bić i tę igłę zachowamy. Gdzie to było? Gdzie to było? Wzmocnienia, ustawienia. Kanał. Damn. O! Zaraz idę, zaraz będę. Wyłącz mikro, bo słychać? Co słychać? Nie sikam, zaraz będę.
Dobra, jestem. Pochwal się dziarką. Jeszcze? Przecież już się pochwaliłam. A chodziło ci o Calamitiego, nie o mnie. Kurde, zawsze wiedziałam, że to nie tylko chodzi o mnie. <laughs> Dobra, zostawiamy tą igłę na koniec. Są doskonalenie. Nie ty. No wiem, że nie ja. No i mam 4 punkty samodoskonalenia. Dobra, git. Możesz zabrać, wysłać ci jego reakcję później? No pewnie. <laughs> Jestem ciekawa, co ale jest taki śmieszny ten właśnie jego złym. No nie coś głupiego ja piszę. Bella ciało Calamity, Bella ciało Calamity. Będzie Bella ciało po tatuażu. Nice. Dzięki, dzięki, Amarin.
No rival.
You go. Dobra, ej, dużo damage'u wyszło w ogóle teraz. Ała!
Ajajaj, podostawałam trochę. Teraz się uda.
Indifference is the burden of the creation of petty souls. Indifference are the wise, to whom all people are petty souls.
Boże, Judasz. Dlaczego? Co ja ci w życiu zrobiłam złego?
No! Spare me, Bodhisattva. You'll never make it without that rooster and his mother.
A! Ałała. Chyba nic. No. To dlaczego mnie tak każesz? Ty jak tam jesteś nad tym morzem, czy nie w ogóle? Czy nie pojechałeś w końcu?
Show mercy to those with power.
A pierdziel, no. Jestem od wczoraj i do i kiedy? Dobra, to co, wyjdziemy gdzieś? Albo do nas, jak chcesz, to wpadnij.
Dobra, ale ja mam pigułkę wstawania. Wstawaj! Wstawaj! Ej, ja umiem wstać. Wziąłem jakąś pigułkę odzyskania duszy. Dlaczego? Walczyłaś już? Walczyłam. Walczyłam z pianem skorpionem. Nie, nie skipnęłam, bo mi pilnowali, wiesz, żebym nie skipnęła. <laughs> No ale ja użyłam ją właśnie. Dobra, nieważne. Teraz się uda. Miałam tą pigułkę. A, nie użyłam jej. Mi się wydawało, że ją użyłam. O kurwa. Dobra, szybki powrót. Siema, Adriano. <laughs> Kiedy Heroesy? Nie wiem, może jutro jak coś. <laughs> Siedzę do Gdyni do rodzinki, ale to później tam będę. A, no spoko. Nie wiem, no jak będziesz miał czas, to pisz, nie? Heroesy ze Śniegusem? A możemy kiedyś zrobić takie coś. No na razie to kampanię chciałabym przejść.
You are seeking your tomb just like
Jeśli oczywiście Śniegus będzie chętny, nie? Bo ja nie wiem. A ja tam... Wiesz co, nawet więcej by było chętnych, tak mi się wydaje. My mamy taką ekipę, która no... Myślę, że z 5 osób to co najmniej by się zebrało.